Czy ja rozmawiam już z liderem opozycji?
Nie, ale mam nadzieję, że rozmawia pani z liderem propozycji dotyczących tego, jak Polska mogłaby być poukładana. To jest nasze zajęcie. Opublikowaliśmy dwa tygodnie temu kompleksowy plan zmiany systemu ochrony zdrowia w Polsce. Nikt jeszcze od trzydziestu lat tak kompleksowej propozycji nie przedstawił. Pakiet klimatyczny Polska na zielonym szlaku cały czas pokazujemy Polakom i nie tylko zresztą Polakom, jako naszym zdaniem sensowny sposób dojścia do neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Teraz wzięliśmy się za edukację. To będzie nasza kolejna, nasz kolejny kamień milowy, a więc my się nie zastanawiamy nad naszą tytulaturą, tylko po prostu robimy robotę.
Obiecałam naszym widzom przed naszym spotkaniem, że zadam kilka pytań, które na czacie się pojawią. Gdzie pan widzi i jaką Polskę w roku dwa tysiące pięćdziesiątym?
My o tym bardzo wyraźnie mówimy. To ma być Polska zielona, czyli Polska, która do pięćdziesiątego roku jest neutralna klimatycznie, która dawno już rozwiązała problem w dekarbonizacji, która znacznie poprawiła jakość powietrza i ograniczyła emisje i sprawiedliwie to zrobiła. To jest Polska, w której działają usługi publiczne. O tym mówi choćby nasz plan dla zdrowia, w którym akcent jest na profilaktykę, a nie tylko i wyłącznie na najdroższe szpitalnictwo, w którym ten lekarz i pielęgniarka są blisko pacjenta i w którym o pacjenta chodzi, a nie o system. To jest wreszcie Polska bezpieczna, czyli taka, która jest znowu ważnym głosem w Unii Europejskiej, która wie, że dzisiaj to nie katiusze i partyzanci wygrywają wojny, tylko to się, to się załatwia, unieszkodliwiając przeciwnika, zanim osiągnie terytorium Rzeczpospolitej. To jest Polska silna w Unii, to jest Polska silna w NATO, to jest Polska, która wreszcie nie krzyczy przy stole, tylko która jest słuchana. To jest Polska, która zmieniła system edukacji, na, odeszła od testocentrycznego, a poszła w stronę budowania i gospodarki innowacyjnej, i szkoły innowacyjnej. Zachęcam do, te, do, tej, do śledzenia tej pracy, którą robią nasze strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, nasz think tank, bo to się czasem słabo przebija. A ja myślę, że my mówimy o bardzo, bardzo konkretnej wizji Polski i zachęcam do jej prześledzenia.